Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji prasowej Platformy Obywatelskiej. Serdecznie witamy pana posła Cezarego Tomczyka i witamy radnego powiatu Jacka Sikorę.
Dzień dobry.
Oddaję głos panu posłowi Cezare, Cezarowi Tomczykowi.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jesteśmy tutaj dzisiaj w Kutnie, dlatego że w całym regionie prowadzimy konsultacje w sprawie podwyżek dla sfery budżetowej. Sytuacja w Kutnie jest w ogóle wyjątkowa, dlatego że sprawdziliśmy to dość dokładnie i zarówno w powiecie, jak i w mieście te podwyżki dla urzędników, ale też dla nauczycieli są na poziomie czterech do pięciu procent. I dzisiaj wiemy, że cały kraj boryka się z inflacją. Dzisiaj na czele powiatu kutnowskiego stoi człowiek, który jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Jednocześnie wiemy, że podwyżki dla urzędników są tylko na poziomie czterech procent. I trzeba przyznać, że trzeba mieć w sobie wyjątkowo dużo hipokryzji, żeby jednocześnie reprezentować partię, która doprowadziła w Polsce do tak gigantycznej inflacji, a z drugiej strony dać swoim urzędnikom tylko podwyżkę w wysokości czterech procent. Ale tak naprawdę nie mówimy o urzędnikach, tylko mówimy o całej sferze budżetowej. Mówimy na przykład o nauczycielach, którzy również przez pana ministra Czarnka zostali potraktowani w taki sposób, bo znowu to jest ten sam powód, jeżeli inflacja w Polsce wynosi dwadzieścia procent, a podwyżki dla nauczycieli w całym kraju, między innymi tutaj w Kutnie, są na poziomie czterech procent, to znaczy, że realnie wszyscy zubożeliśmy. Tą samą sytuację możemy odnieść do emerytów. W przypadku emerytów sytuacja jest nieco inna. Była podwójna waloryzacja, która w sumie wyniosła około czternaście procent. Jednak jeżeli ciągle dodamy do tego kwestię inflacji, która jest na poziomie dwudziestu procent, a w przypadku e, takich spraw jak rzeczy pierwszej potrzeby, te, które kupujemy na co dzień w dyskontach, w Biedronce, w Lidlu, e, w Dino i we wszystkich innych marketach, no to wiemy, że tak naprawdę podwyżki cen są na poziomie czterdziestu do pięćdziesięciu procent. My zaproponowaliśmy specjalny fundusz po to, żeby państwo polskie podzieliło się z ludźmi pieniędzmi, które de facto zarobiło na inflacji. E, trzeba sobie jasno powiedzieć, że na jednym procencie inflacji państwo polskie w ciągu roku zarabia pięć miliardów złotych. I te pieniądze powinny wrócić do, do ludzi, powinny wrócić tam, skąd zostały wzięte, powinny znowu trafić do portfeli obywateli, czyli z jednej strony w podwyżce pensji, a z drugiej strony w waloryzacji wszystkich świadczeń, tak aby ludziom wyrównać ten trudny czas. Jestem tutaj też po to, bo spotykamy się z radnymi, po to, żeby wpłynąć na lokalnych włodarzy, żeby dzisiaj w jakikolwiek sposób spróbowali pomóc ludziom tutaj w Kutnie, a z drugiej strony, żeby w kraju powstał specjalny fundusz, który samorządom, między innymi samorządowi kutnowskiemu, w przyszłości to zrefinansuje. To jest sytuacja, z którą nie mieliśmy do czynienia od początku lat dziewięćdziesiątych. Grozi nam przedłużająca się inflacja i tak naprawdę nie widzimy specjalnie możliwości, w jakich państwo dzisiaj mogłoby tę inflację przezwyciężyć, bo nie widzimy też działań państwa. To jest sytuacja po prostu bez precedensu i mam nadzieję, że dzisiaj też te konsultacje też z lokalnymi przedsiębiorcami pomogą nam ten temat zgłębić po to, żeby wybrać takie narzędzia, które w przyszłości, w przyszłości pomogą po prostu inflację zdusić w zarodku. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Głosu udzielam panu radnemu Jackowi Sikorze.
Powracamy do czasów lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, kiedy to państwo polskie odbiera samorządom pieniądze. Mamy tu na przykład samorządu kutnowskiego. Polski Ład i z P I T u, i z C I T u te pieniądze odbiera samorządom. Mamy tu właśnie na tej ziemi, w naszym mieście, w naszym powiecie potrafimy jak najbardziej, bym powiedział, przeznaczyć na odpowiednie cele te fundusze. Tych pieniędzy jest coraz mniej, te budżety są coraz mniejsze i robi się, bym powiedział, takie zjawisko przypominające lata Gomułki, lata Edwarda Gierka, że w sklepach jest, bym powiedział, coraz, coraz droższe produkty są, bo możemy to wprost społeczeństwu powiedzieć. I robi się tak jak za towarzysza Gomułki, robi się tak jak za towarzysza Gierka, że jest centralizacja państwa. Ta centralizacja coraz bardziej wchodzi na teren samorządu. Na teren samorządu, który walczyliśmy wszyscy od dziewięćdziesiątego roku, żeby uwolnić samorządy. To my na tej ziemi potrafimy jak najlepiej zagospodarować te pieniądze. Polski Ład praktycznie nam te pieniądze zabiera. Nie daje, ale zabiera.
Ja bym chciał tylko jeszcze jedną kwestię, która wiąże się z dniem dzisiejszym, czyli z tym, co zrobił pan prezydent Andrzej Duda. Jak państwo wiedzą, prezydent Andrzej Duda podpisał dzisiaj ustawę nazywaną Lex Tusk, która ma bezpośrednio trafić w lidera opozycji. A my dzisiaj właśnie jesteśmy w Kutnie, jesteśmy w miejscu, gdzie podwyżka dla sfery budżetowej, dla nauczycieli wynosi, uwaga, cztery procent. Czyli państwo polskie dzisiaj, dzisiaj polski rząd nie koncentruje się na tym, jak sprawić, żeby inflacja była niższa. Nie koncentruje się na tym, jak sprawić, żeby ludzie mieli więcej pieniędzy w swoich portfelach, tylko skupia się na tym, jak uderzyć w lidera opozycji, jak w sposób zupełnie bolszewicki wyprodukować de facto komisję i oskarżenie, które ma uniemożliwić kandydowanie najważniejszym osobom z opozycji do Sejmu. To są standardy, które są znane na świecie, ale to są standardy, które są znane w takich krajach jak Białoruś, Rosja albo Chiny. I chciałbym, żeby nigdy taki standard nie obowiązywał tutaj. I myślę, że szczególnie w takich naszych małych ojczyznach, tak jak tutaj w Kutnie, trzeba o tym powiedzieć, bo ludzie dzisiaj oczekują zupełnie innej interwencji, zupełnie innych tematów na stole i zupełnie innych spraw, którymi na co dzień się zajmują. Tutaj ludzie w Kutnie na ulicach naprawdę nie rozmawiają o tym, czy taka komisja bolszewicka powinna funkcjonować, czy nie, bo to nie są problemy dnia dzisiejszego. Problemami dnia dzisiejszego jest inflacja, drożyzna, brak podwyżek, to, że ludzie się borykają z problemami każdego dnia i z tym powinniśmy walczyć. To powinien być postulat wszystkich partii politycznych, niezależnie od tego, czy są po jednej, czy po drugiej stronie sceny politycznej. Dziękuję bardzo.
Jeśli, to jeśli mogę podsumować jeszcze, panie pośle, panie radny, kwestia jest prosta. Pod hasłem, które jest dosyć krótkie, tym się zajmiemy. Tak jak pan poseł Cezary Tomczyk powiedział, dwadzieścia procent podwyżki dla sfery budżetowej, dwadzieścia procent podwyżki dla pracowników Urzędu Miasta, dwadzieścia procent podwyżki dla pracowników Starostwa Powiatowego to jest coś, do czego się uroczyście zobowiązujemy. To są standardy, które nam wszystkim chyba są bliskie, ponieważ jesteśmy blisko ludzi. Nie jesteśmy oderwani od życia. Wiemy, z jakimi problemami boryka się każdy mieszkaniec takiego miasta jak Kutno, takiego miasta jak Sieradz, takiego miasta jak Warszawa i takiego miasta jak Krośniewice czy Żychlin. To są rzeczy, którymi się trzeba zająć i które trzeba rozwiązać. Pan starosta w swojej łaskawości, jest to sarkazm oczywiście, od dłuższego czasu zajmuje się kwestią podniesienia dodatku za wychowawstwo i podniesienia dodatku za opiekuna stażu dla nauczycieli. Nasz postulat w tym zakresie jest prosty. Składaliśmy już nie raz propozycje w tym zakresie. Również dotyczy on podwyżki do poziomu pięciuset złotych brutto i dwustu pięćdziesięciu złotych brutto. <clears throat> I to nie są kwoty jakieś kolosalne w ramach budżetu powiatu, który wynosi ponad sto siedemdziesiąt milionów. To jest czterysta pięćdziesiąt tysięcy w ciągu roku. A niewątpliwie byłoby to, byłaby to zauważalna kwota w tak skromnych budżetach, jak pan poseł zaznaczył, pracowników samorządowych i nauczycieli. W związku z tym na pewno te tematy są u nas na tapecie, staramy się je cały czas przedstawiać obecnie rządzącym, natomiast nie znajdują one odzwierciedlenia w, ty, w ich działaniach. Jeszcze raz podkreślę, jesteśmy blisko ludzi, chcemy być blisko ludzi, dziękujemy za to, że możemy być blisko ludzi i staramy się pomagać w rozwiązywaniu problemów, o których pan poseł Cezary Tomczyk przed chwilą powiedział. Tych podstawowych, takich, które dotyczą każdego z nas, kiedy idziemy do sklepu i się zastanawiamy, co dzisiaj możemy kupić, prawda? I to są rzeczy, które nie mogą się zdarzać w takim kraju, tak e, pięknym, jak przed chwilą można było też zobaczyć, e, jak Polska. Bardzo dziękuję.